Trzeba jechać sprzedać przyczepę. Czekaj, e, ceny. Ty przewozisz jeszcze stamtąd?
No już ostatnią przyczepę biorę, możesz go sprzedać w końcu.
Ale nam jest potrzebne sześćset sześćdziesiąt dziewięć i pół tony. Plus to, co masz na przyczepie, czyli siedemset ton siana.
Nie, dlatego połowę nam wystarczy, przecież zaraz znowu urośnie trawa, trzeba będzie ją zebrać, tak? Skosić i siano zebrać, także spokojnie można sprzedawać.
Yy, to ty zbieraj z pola, tam z łąki, czy już zebrane wszystko?
Nie, nie, nie zebrane, jeszcze tam zostało na jeden przejazd.
To ty jedź tam, zbieraj, a ja z silosu sprzedam.
Ty, to ja ci zostawię tą dużą przyczepę,
Jak?
a tamto małą pozbierać.
Nie, no zbieraj dużo, a ja wezmę czterdziestkę piątkę.
Aha.
Ja sobie stąd będę tankował. Siano, siano.
Ja zerwą.
Siano to da pom-, siano jest napisane zresztą. Dobra. Chciałem pytać, czy to to pomarszczone. I sprzedaż jest po sto osiemdziesiąt trzy euro na Livestock Market.
O, to tu niedaleko.
No za jedynką. I to z pola, co z łąki zbierzesz, to też tam możesz jechać. To będziesz miał bliżej niż do naszego silosu.
M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero siedem. No w sumie trzeba czym spalik w piecu.
Jakie palić? Siano trzeba sprzedać. Słomę też przypuszczam, że mamy nadmiar, ale czekam na lepszą cenę.
No słomy jeszcze będziemy tu na polu małe jakieś chyba pszenicę posianą, tak? Do zebrania jeszcze jest.
Tak.
Trzy małe pola.
Pszenica, jęczmień, owies? No, trzeba zacząć coś sprzedawać, bo do tej pory to tylko wydatki. Bez dochodu.
Zobaczę, gdzie tu jest ten sprzedaż. No tak dziwnie, no, zwierzęta były dalej, a wcześniej ten właśnie market, ale to mi się coś nie widzi. A faktycznie jest tutaj przy drodze.
M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero siedem.
Elewator.
A dzisiaj odpalilem farminga i po piętnastu minutach mi znudzilo, wolę ogladak z niego live.
A czemu nie mogę tu sprzedać? A, tam dalej jest dość siana. A, widzisz, mają dwa punkty rozładunkowe. Leci kasa.
No to czemu to sprzedajesz?
osiem tysięcy dostałem za czterdzieści pięć ton. Dlatego? To jest pytanie, czy ja tędy dojadę do farmy? Bo to jest jakaś droga. Chyba nie. Chyba, żeby był przejazd gdzieś tam. A to mogę pojechać zobaczyć, dokąd ta droga prowadzi.
M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero siedem. Szybko mi nudzi.
To jakiś tor wyścigowy. To dla koni chyba. To jakieś tyczki są.
M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero siedem. Nawet mam zainstalowana Lubelska Dolin i nudne.
M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero siedem. Dupa Jasiu przez ten głupi wiatr zacina z internet.
Zresztą co tutaj znalazłem drogę do trenowania koni.
Szeol podkreślenie. To dla żywych koni, niemechanicznych wyszczerzone zęby i roześmiane oczy.
Przeszkody są postawione do skakania. Znaczy no ciągnik też zajebiście skacze.
M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero siedem. Przyślali do ciebie alert R C B?
Tak, jakieś tam powiadomienia o pogodzie przychodzą.
Tutaj ile drzew do wycięcia.
No bo to jest jako las, ale patrz, cholera, ile jest tych liściastych, ciężkich do wycinki. Panie, ja muszę tu do drogi się dostać. Żywopłot. Jasna. Ciasna. Przejazdu nie ma. Ale sobie skróta znalazłem, no.
Szeol podkreślenie. U mnie wczoraj północy lało i wiało, spać się nie dało.
Dobra, jest wjazd na trzydzieści sześć.
Teol, to nie tylko ty miałeś to wczoraj.
A gdzie żeś ty tam zawędrował?
Bo ja też miałem.
No bo tam na wprost jest ta droga, nie? Ale to jest dla koni tor. Z przeszkodami. A wyjazd jest przez pole trzydzieści sześć. Dobra, ładujemy.
A może tak małe pięćset plus dla rozruszania towarzystwa i przypomnienie, że można w ruletkę pograć.
Stream Elements. Poszą loteria na pięćset S M poszą kończy się za sto osiemdziesiąt sekund. Weź udział wpisując pięćset plus opiop. M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero siedem. A tam już pszenica do koszenia.
Tak, do koszenia. Tamte pola mamy do koszenia, no ale tutaj jest pracy jeszcze sporo. Także więcej pracy jak czasu.
Łukasz, ty coś się, powiedz Łukaszowi, żeby się za robotę wziął, a nie pięćset plus grał.
Sheol podkreślenie. Na łóżkiem mam okno dachowe i trzaskało po szybach. Stream Elements. Loteria na pięćset S M kończy się za sto trzydzieści pięć sekund.
Ho, ho. To Sheol miałeś z fajerwerkami noc.
Weź udział wpisując pięćset plus Feels Goodman.
Mi tylko w nocy dwie straże wpadły na parking przed blok. Na kogutach.
To też nie ciekawie miałeś.
No, no chwilę poszedłem popatrzeć, co robią. Wyglądało na to, że pomylili adres, bo pojechali parę bloków dalej.
M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero siedem. Oj, taki z ciebie wirtualny rolnik, drzewa wicina zamiast kosic. Stream Elements. Loteria na pięćset S M kończy się za dziewięćdziesiąt sekund.
Prawdziwy rolnik żadnej pracy się nie boi.
Weź udział wpisując pięćset plus Feels Goodman. Sheol podkreślenie. Po drugiej usunąłem, jak się uspokoiło, masakra.
Masakra, to ktoś tu zaparkował.
Spokojnie z O C swojego mu zapłacą odszkodowanie.
Stream Elements.
No gdzie to, to nawet nie zarysujesz, to pancerne.
Loteria na pięćset S M kończy się za czterdzieści pięć sekund. Weź udział wpisując pięćset plus Feels Goodman.
Ty widziałeś?
Co?
Oj. O, o.
No o!
Imprezka na dachu. <laughs> Dwie puszeczki, woda, lodówka, okulary, ręczniczek, leżaczki.
A nas tam nie ma? Grill.
I to firma handlowa zwierzętami.
Andrew podkreślenie zero jeden. Ha ha ha. Stream Elements. Loteria została zakończona. H A N T E R dziewiętnaście osiemdziesiąt dwa wygrał pięćset S M Feels Goodman.
No to gratulacje, Jarku.
Dankeschön.
Andrew podkreślenie zero jeden. Batman wygrał gratki.
No dzięki, dzięki Andrew.
<laughs> A ty co, już tutaj dotankowujesz?
No bo miałem połowę przyczepy, no to co będę jechał na darmo.
A tu akurat zostało mi na dwa kursy. osiemdziesiąt osiem ton. Co dzisiaj?
Słomę też sprzedajemy, czy na razie czekamy na cenę?
Na cenę. Aha, światło mamy na placu.
M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero siedem. sto trzynaście. M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero siedem. Głupi wasacz. M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero siedem. No nie.
O co ci, Michu, chodzi?
M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero siedem. Fajna mapka.
Też tak sądzę.
Sheol podkreślenie. Chyba komentuje skoki.
Aha. No i tym siankiem pięćdziesiąt dwa tysiące natrzaskane. A jeszcze jedna przyczepka?
No ale jeszcze dwie przyczepy trzeba dać.
Ty, pierwszy raz kurde ban tego,
A nie dwie?
Jedna, jedna.
timeouta chciałem dać. Na tym. I nie wiem na ile mu dałem w końcu.
M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero
Dobra, to ja
Też nie wiem.
siedem.
za ten czas wezmę ten yy, nawóz na tą łąkę.
H.
A nie, anulowałem.
Ty chwasty też tam od chwaszcza dać, czy nie?
Dobra, dobra, bo wyskoczyło mi teraz, wykluczyłeś użytkowników.
A nie było chwastów teraz. Na łące nie rosną. Tylko za pierwszym razem było.
Aha.
M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero siedem.
Ono chyba naturalnie się odchwaszcza.
Jak zobaczyłem klasyfikację, to wkurzyłem głupi Norweg.
<laughs>
Z W.
Spoko. No i co, Łukasz, jak widziałeś dwie techniki, bo ja nie widziałem, jak tam Kulfon ładował, to jak lepiej jest drzewo ładować?
Powiem, Kulfon to z- Kulfonowi szło szybko, zapierdzielał ten styl. Ścinał później tylko ładowanie i wywózka.
M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero siedem.
To, to ja też mogę cały czas ścinać.
I pięćdziesiąt.
Basy ma takie długie, że as nabral wiatru pod narty i skoczył.
Tylko drugą przyczepę. I ktoś jedzie jedną wywieź, a ja na drugą tnę. Bez ładowania. A samo ścinać na kubkę to wiem, że bez problemu jest.
Andrew podkreślenie zero jeden. Kulfon ręcznie ładował.
No to kup drugą przyczepę. Jak zapełnisz, to wtedy ja się przesiądę do ciągnika i odwiozę do tego.
M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero siedem.
Bo tak to schodzi na podstawianiu przyczep, nie? Od wywozie sprzedaży.
Witam Andrew.
A pon stoi i nie może ciąć, bo nie ma na co.
No, no to kup drugą. Ja za ten czas ten, jak ty będziesz, jak uzupełnisz, to ja wtedy odwiozę jedną, będziesz na drugą ładował.
Andrew podkreślenie zero jeden. Cześć.
A prawie by było sześćdziesiąt tysięcy. Za siano. Ale właśnie wydałeś dwa tysiące prawie.
No, na nawóz.
Ale spoko, sprzedam silos ten trzeci.
No. Sprzedaj, sprzedaj.
Sheol podkreślenie.
Niepotrzebny jest.
Trochę drażni w oczy, na tej mapie, jak krowy na pastwisku się teleportują.
A, bo tu w ogóle zwierzęta to każdy widzi inaczej. pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Tu jest taka polityka, że każdy ma swoje zwierzęta, gdzie indziej widzi. I to jest dziwne, bo jak jeszcze przy tych krowach i tak dalej, to one tam sobie łażą, nie?
M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero siedem. Pierwszy. Robert Johansson pięćset czterdzieści siedem P K T dwa. Ryu Kobayashi pięćset osiemnaście i dziewięć dziesiątych P K T trzy. Stefan Kraft pięćset szesnaście i pięć dziesiątych P K T cztery. Markus Eisenbichler czterysta dziewięćdziesiąt osiem i jedna dziesiąta P K T pięć. Filip Aschenwald czterysta osiemdziesiąt dwa i pięć dziesiątych P K T jedenaście.
O, mamy jakieś wiadomości sportowe.
Kamil Stoch czterysta sześćdziesiąt trzy i osiem dziesiątych P K T czternaście. Dawid Kubacki czterysta sześćdziesiąt dwa i dwie dziesiąte P K T piętnaście. Jakub Wolny czterysta sześćdziesiąt i sześć dziesiątych P K T dwadzieścia dwa. Piotr Żyła czterysta trzydzieści siedem i siedem dziesiątych P K T trzydzieści osiem. Stefan Hula dwieście trzy i trzy dziesiąte P K T czterdzieści sześć. Paweł Wąsek sto siedemdziesiąt osiem i dziewięć dziesiątych P K T.
Okej, chyba skończył. <clears throat> Natomiast e, przy koniach to jest w ogóle już paranoja, bo to są ko- e, zwierzęta, które tam można, należy ujeżdżać, a każdy gracz widzi w innym miejscu te konie.
Dobra, S N, ja wracam. S N, ja wracam za jakieś pół godziny.
W zagrze. O, dopiero w środę będziesz?
Tak jak ostatnio co my mieliśmy, nie?
Nie no, co ty? Mówię, za pół godziny tylko muszę coś załatwić,
No dobra.
Ty widziałeś go w narożniku, a ja widziałem go tam w tym.
załatwić. Dobra. Także ja się wyciszę.
Oborku tam.
Mhm.
Pod dachem.
No, a ciekawe jakbyś ty widział gdzie indziej tego białego i ja, i ja i byśmy chcieli naraz wsiąść na niego.
M I C H U dziewięćdziesiąt siedem zero siedem. No Oliwia ma w sumie prawko.
To ty byś w innym miejscu mapy stał, ja w innym.
A jak jest z ujeżdżaniem? <clears throat> Chyba że wtedy któremuś by na przymus dali drugiego konia.